Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z CSGO Skinsa. Dzisiaj mamy 13 900. Czy zobaczę, czy nie mam tutaj nic? A, mam 43. No to prawie 14 koła mamy. No i co, dzisiaj będziemy otwierać nowe skrzyneczki, ale zanim do niej przejdziemy, tutaj klikamy plusik, wpisujemy tutaj kodzik ASAX. Wtedy macie plus 10% do doładowania i 2,10 na start. Możecie płacić blikiem, Visa, skiny, krypto, gift card, SMS oraz inne. Jak płacicie, dostajecie tokeny, które możecie wykorzystać w Retro Revival evencie, póki jeszcze jest. Darmowy giveaway, daily giveaway, 2 dolki wpłacacie, no i wbijacie do daily. No, o te skrzynki mi chodzi. Dobra, dalej. Daily case, 124 godziny darmowa skrzyneczka, no i na samym dole social case, CS to Discord, Instagram i Facebook case. No i giveaway też moje, już jeden się zakończył na MK Print Stream. Został jeszcze Shadowy za dwie dychy i za 25 good. Także wbijajcie, no i powodzenia. Także co, lecimy. Trzy nowe skrzyneczki, tutaj są jeszcze dwie nieodkryte. Spróbujmy. Pierwsza, Fear Case, 12,60 za jedną skrzynię. No i tutaj mamy Lightninga, Icarus Fella, Crimson Weba, Gamma Dopplera, Gamma Dopplera. Bez jedynki, Good i Shadowy. No, może siądzie. Let's go. Trzy dychy, git. No come on, sypnij. No, prawie. Nightwish. Trzy dychy, 42, dobrze. 33. W miarę git skrzynka. Na buście. 75 za 3. 144. Bingo. Let's go. Dwie dychy. O, 98. 5 dych. Okej. No i 109. Redlining 153. Najsik. Dobra. Tester. 1000! Raz. U, lightning, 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 lightning. Dobra, dobra, pasuje. Mamy 15 koła. Webcase. Czerwone skinki. Hot Rodzik, Crimson Web, Bayonet, Flip Crimson, Good Crimson. No i inne. Dobra, lecimy. Po 3. Fast mode. 95 za 3. 34, nieźle. O, 123. Gituła. No, come on, sypnij. Black Lotus.
102. No okej, może być. 141. Dobrze, plusik. 33. 32 OS. Na boostowanym 151. 83. No. O, 189. Jeszcze raz. Dobra, nie, pas. Ile na tym? 1400. Spróbujmy. Nie, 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 dobra, pas, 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 pas. Undead case. X-ray, Skeleton Slaughter, Bowie. Dobra, po 3. 120. No okej. 146. 142. 200. Uhuhu. Hyper Beast. Chatterboxik. 200, dobrze. Boost. 252 za 3. Uhuhu. Print Stream. Battle Skirt. Kit. 255. O! Dobra. Jester. 1. Blue Sport. Dobrze. Okej, 6 stówek. Dobra, case battle. Dobra. Fear case. 5 takich. 5 takich. I dobra, starczy. No. Na 3 standard, let's go. Żeby na takie dwie bitwy starczyło. O, wysypło. Lightning, dzień dobry. 2,5. Klocka, dzień dobry. Gucik. Rosso, okej. Shadowy. Phase 1. Pięknie.
Dobra, webcase. Black Lotus. Uuu, Bayonet. Crimson, 2400. Hot Rodzik, no nie, szkoda. Ale i tak mamy dużą przewagę. Good. Crimson. MW. Pięknie. Dobra, ostatnia skrzynka, proszę, sypnij mi jeszcze. Skeleton. Slaughter. Factory New. Ostatnia. Dobra, wygrana, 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 wygrana. 18 koła, let's go! Nowa. To teraz zróbmy full. Gdzie jest tamta pierwsza? 5 takich. 5 web. I reszta. O. Trzech underdog, let's go. I oby im sypło. Pięknie. Emily. Adrian, dobra. No i Ikarus i good. Pięknie. To mi się podoba. Let's go. Ikarus! No i zajebiście. No nie, Talon, Crimson. Dwa koła. Oby Adrian coś dostał. No nie, flipa dostałem.
And imagine a utopia. Darling, I'm just so fed up.
Dobra, Adrian dostał flipa, ale ja dostałem guta.
Weigh me down.
Jest, flipa dostał.
Is begging me
Dobrze, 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 dobrze.
of my head. I'm gonna live inside the upside
Crimson Factory New Desert Eagle tyle? Dobra, good. Spoko, jeszcze jest stabilnie. I oby teraz im sypało. Oby tylko im sypało, proszę, niech im sypie. Ue, ten skeleton.
And if I say it enough, it gets in my head, and I
Printstream. Field tested.
see.
Cholera. Come on, sypnij im. X-ray?
No nie, Bloodsport. Emily. Jest skeleton, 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 skeleton. Skeleton i Printstream. Ez. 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 Easy money. No i co? Profit totalny. Także co? To było na razie na tyle. Dzięki za oglądanie. Bijcie w giveaway darmowy, daily, daily case, social case'y, moje giveaway. Bijajcie, grajcie, wygrywajcie. Na razie.